Pierwsza wakacyjna prowokacja. Ostatnia sobota czerwca, pierwszy dzień wakacji. Za chwilę zaczynamy.
No i nasza szyja, która często się odzywa w czasie biegu.
Moja szyja biedna.
Skłon do boku. Raz w jedną stronę, raz w drugą. I przyciągamy brodę do mostka. Rozciągamy tył.
Wiecie co, jest dzisiaj bardzo dużo ludzi, pogoda jest akuratna, bo jest pochmurno, ale w sumie jest ciepło.
I dwa kółeczka w jedną stronę.
I tak co chwilę ktoś przychodzi.
Okrążenie.
O!
Dwa kółeczka w drugą.
I były prezes byłego klubu Szlapaka Pędziwiatr Gliwice, obecny klub AKMB Pędziwiatr. I rozgrzewka. I zaraz jedziemy z tym koksem, byle do przodu.
Już po raz szósty. I tak tradycyjnie tutaj rydwany będą jechać pierwsze. Także spokojnie, puścimy rydwany. Mamy tutaj też ekipę rowerową, która też pojedzie jako pierwsza, zgodnie z zapowiedzią, którą żeście pewnie czytali. I dopiero jak fotograf nas wróci, ruszamy do biegu. Także na razie spokojnie ruszają w tej chwili rydwany i rowery.
Rydwany to są z Fundacji NieOdkładalni.
Także
Widzimy tam w żółtym stroju naszego klubowicza Marka, który jest bardzo zaangażowany w tę akcję.
dajmy miejsce rydwanom i rowerom.
Na terapię do lekarza, żeby rodzice mogli przyjeżdżać na warsztaty, a przede wszystkim, żeby rydwany mogły dotrzeć na prowokację, ponieważ dzisiaj dwa z tego powodu nie wystartują z nami, bo dzieci nie miały jak dojechać. Także dzięki wielkie za gorące serca i przekazuję Ryśkowi na chwilę.
Cześć, kochani. Ja tylko jedno słowo jeszcze. To jest naprawdę mega, mega wyzwanie, jeżeli chodzi o Anię, która na naszej fundacji przejedzie na rowerze 3800 km. Ja bardzo proszę o duże brawa.
To dla ciebie, brawo! Dziękuję bardzo, dziękuję bardzo. To wszystko dla ciebie.
No, nie bym sobą, gdybym nie wzięła tego mikrofonu. Nie, tak cicho się zrobiło. Słuchajcie, mam mega, mega jestem zdeterminowana, mam mega moc. Wierzę, że uda się uzbierać na wytchnieniowóz. To mnie ogromnie motywuje do tego, żeby pokonać 3800 km. Na pewno nie będzie łatwo. Wiem, że jestem przygotowana. Każdy dobry komentarz, każde dobre słowo wsparcia będzie moją siłą, będzie moją motywacją. I wierzę, że następnym razem będzie więcej tutaj nieodkładalnych, bo dzisiaj nie mogli przyjechać właśnie ze względu na to, że osoba, która mogła przywieźć dwoje nieodkładalnych, nie mogła dzisiaj tutaj przyjechać. I ten wytchnieniowóz jest ogromnie potrzebny fundacji. Trzymajcie kciuki, ja wiozę was wszystkich do Świętego Jakuba, bo to jest już moja pielgrzymka do Santiago de Compostela. Wasze intencje, które macie w swoim sercu, waszych bliskich, całą fundację, tych wszystkich, którzy tutaj są. I wierzę, że moc Boża będzie ze mną i święty Jakub na tej drodze będzie mnie prowadził.
3, 2, 1, start! I wyprawa do ostatniego. Pozytywna. Tak, na spokojnie się ustawiamy. Czekamy jeszcze chwilę, nasz fotograf zaraz wróci, bo chce wam też zdjęcia zrobić na starcie. Tak, przypominam, jedno okrążenie to jest 4200, można wykonać do 5 okrążeń, czyli do trasy półmaratonu 21 100. Limit czasowy 3 godziny, czyli do 13 tu się bawimy, biegamy, chodzimy, jeździmy. Także mile spędzamy czas i daliście się sprowokować do walki z lenistwem i taką właśnie mamy przesłanie. Jesteśmy już na półmetku. Przypominam, za 9 startów statuetka brązowa, za 10, 11 srebrna, za 12 złota, które będą wręczane tuż tu na balu zwycięzców. To dla tych, którzy jeszcze nie byli. Janusz już jest, czyli uwaga, odliczamy! 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, start! Zegar, zegar, zegar. Tak, zegar tam zaraz ruszy.
Poczekajcie na mnie!
Przypominam, kilkarze, 2 minuty po biegaczach, spokojnie. Kilka się nam zrobiła i to nas bardzo cieszy, że was przybywa, że chcecie się porównać, że chcecie kondycję nabierać.
Biegniemy, biegniemy, bo to nie sens.
I jak zwykle poszły konie po betonie i znowu muszę ich gonić. Wiecznie muszę ich gonić. Byle do przodu.
Dzisiaj jest bardzo dużo ludzi. Cześć, Czesiu! Wiecie co, fajnie się stoi, się kameruje, ale trzeba ruszyć do przodu i trzeba tą rodzinkę tam z przodu znaleźć, bo tak wyparzyli. A dzisiaj robimy tylko jedno kółko, więc nie wiem, czy ja ich dogonię. Ale lecim, jak to mówią, lecim na Szczecin. Może ich dogonię.
Nie?
Dogoniłam ich.
Babcia nas dogoniła, bo my specjalnie czekaliśmy na ciebie.
Dogoniłam ich! Dogoniłam ich.
Wiesz co? Chyba tak. Hulajnoga raczej nie bardzo, ale na rowerze tak.
Hulajnoga nie.
Na rowerze tak. Dobrze, następnym razem weźmiemy rower, tak? Chowaj się tak. Ona nie chce, ona nie ma parcia na szkło. O Jezus!
Ale wiecie, w lesie tutaj w parku jest superowo. Wieje chłodny wiaterek, jest cień. Także po co się spieszyć i uciekać z takich okoliczności przyrody?
Ale babcia pamięta.
Dzisiaj na zakręcie pan robi tradycyjnie zdjęcia, ale tym razem bez muzyki. Ale za to ptaszki śpiewają. My sobie idziemy powolutku, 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 a tutaj szybko biegacze już robią drugie kółko. Brawo! A my sobie spacerowo. Dzisiaj sobie traktujemy trasy spacerowo, ale wiecie, co się nie robi dla dzieci, wnuków, jakichś tam bratanków, bratanic i tak dalej. To nie chodzi o to, żeby wybiegać swoje, ale żeby dzieci miały radochę. Jak dziecko nie daje rady, bo ma jakiś tam niż, nie wiem, wstało obiema lewymi nogami, no to wtedy się idzie, a takie chodzenie i na luzie to chyba tylko na prowokacji w Gliwicach. No i jest fajnie. I idziemy do przodu.
Dobrze. Chwilkę postoisz sobie w wodzie.
Następny szybko biegacz. A my sobie aby, aby do przodu. Aby, aby. Wiecie co, trochę zboczę z trasy i pokażę wam gliwicką tężnię.
Widzicie, takie skręcanie z trasy to tylko jest możliwe na gliwickiej prowokacji. I lecę dalej. Muszę ich teraz dogonić.
Huby, Milena też. Tu jest huba, a to jest jakiś...
Patrzcie, grzyby na trasie.
No, Kasia, wiesz, takiej rewolucji żołądkowej dostawałam, jak chodziłam na peron.
Kolejny szybko biegacz nas wyprzedził.
To by trzeba było zrobić zdjęcie.
I znowu grzyby na trasie. Dzisiaj jest jakaś trasa grzybowa. Trochę tych grzybów na trasie było. Także wiecie, grzyby ponoć w lesie są cały rok, nawet w zimie.
Znaczy, wyjątkowo.
W zimie są tylko papieżaki.
O, Ola! Ola. Panią Olę gonimy. To pani, która WF prowadzi w szkole.
A tu już się zbliża ekipa KMB Pędziwiatr Gliwice. Jerzy Orlik, Milenka Orlik i Dzitko Orlik. I Maciej Muszyński, Patryk Górny, Michał Prys.
I zaliczyliśmy dzisiaj jedno kółko. Idziemy teraz pić, jeść, czyli dzień sobotni rozpoczęty. Tradycyjnie, jak zwykle, jak co miesiąc, ognisko i kiełbaska zasłużona.